Words. Witam, hello, cześć, hi, żegnaj, bye, do widzenia, goodbye, na razie, bye for now, dobranoc, good night. tak, yes, nie. No, może, maybe, prawdopodobnie, probably. Czemu? Why? Dlaczego? Why? Kiedy? When? Kto? Who? Co? What? Jak? how, gdzie, where, matka, mother, mama, mam ojciec, father, tato, dad, siostra, sister, brat, brother, expressions Dzień dobry. Good morning. Dobry wieczór. Good evening. Papa. Bye. Do zobaczenia później. See you later. Nie wiem. I don't know.